Ponad sześćdziesiąt lat historii futbolu. Turniej, którym żyje cała piłkarska Europa. Najważniejsze mecze, przełomowe momenty, największe, najsilniejsze zespoły. Historia Euro. Dziś siedemnasta pięć. Na ten moment czekali kibice w całej Europie. Czas rozpocząć wielką piłkarską ucztę. W meczu otwarcia niepokonani od dwudziestu sześciu spotkań Włosi zmierzą się z zawsze groźną Turcją. Mecz otwarcia Euro dwa tysiące dwadzieścia. Turcja-Włochy. Dziś osiemnasta pięć.
Z wielkiego zamieszania w wielką przygodę, przełożenie turnieju o rok, zmiana miast gospodarzy kilka tygodni przed startem rozgrywek. Okres oczekiwania i niepewności uznajemy za zakończony. Przechodzimy do sportowej rzeczy. Telewizja Polska zabiera Państwa w fascynującą podróż przez jedenaście piłkarskich aren Starego Kontynentu. Po drodze piękne gole, zjawiskowe akcje, emocje najwyższej próby, spodziewane błyski gwiazd futbolu i narodziny nowych bohaterów. Plus nadzieja, nadzieja, że na szlaku wyróżni się reprezentacja Polski. Oto szesnaste finały Mistrzostw Europy i pierwsze w wersji tak romantycznej. Za jedenaście godzin mecz otwarcia. W Rzymie Włosi zmierzą się z Turkami. T V P Sport żyje Euro. To jest życie. Marcin Rans, dzień dobry. Zapraszam na premierowy Euro Poranek w T V P Sport.